Mieszkańcy miasta i gminy Bodzanów mogli bezpłatnie zbadać swój wzrok. Wszystko w ramach akcji Dobry wzrok Mazowszan. Zainteresowanie było bardzo duże, o czym świadczyła kolejka na długo przed otwarciem gabinetów.
I tutaj wielki ukłon w stronę właśnie pana marszałka, że na tej mapie, gdzie lekarze przyjeżdżają, znalazł się Bodzanów, bo trafia również, trafiają ci lekarze do właśnie takich małych miasteczek. A jeżeli chodzi o choroby oczu, to ta profilaktyka jest bardzo ważna, bo to są już w tej chwili cywilizacyjne choroby związane, wiadomo, i z tym brudnym, zanieczyszczonym powietrzem i tak jak widać za mną, zainteresowanie jest bardzo duże. Dostęp do rzeczywiście specjalistów, a szczególnie okulistów, jest bardzo trudny. Jak powiedziałem, znam to po sobie, bo, bo również stoję w kolejkach często i aparatura, którą tutaj przywieźli, yy, przywiózł Departament Zdrowia od yy, pana marszałka, jest yy, najnowocześniejsza, jaka może być w kraju, mobilna, także myślę, że to jest najznakomitsza okazja do tego, żeby dokładnie zbadać wzrok i być ukierunkowanym, w którym kierunku, do jakiego specjalisty i na co się leczyć.
Celem całego projektu zorganizowanego przez samorząd województwa mazowieckiego jest profilaktyka chorób wzroku oraz zapobieganie utracie samodzielności i niezależności spowodowanej chorobami oczu. Co drugi Polak w wieku szesnaście pięćdziesiąt cztery lata nie widzi poprawnie, a co czwarty źle ocenia stan zdrowia swojego wzroku.
Badanie okulistyczne, jak widać, jest bardzo potrzebne w społeczeństwie. No niestety jest to wynik trudności z dostępem do lekarzy okulistów. Czeka się bardzo długo. No a poza tym myślę, że ta świadomość społeczeństwa też coraz bardziej wzrasta i jeżeli jest taka możliwość, żeby bezpłatnie, bez skierowania zbadać wzrok, to są chętni, bardzo liczni chętni. No tutaj nam chodzi przede wszystkim o wykrycie wczesne takich chorób, które przebiegają podstępnie, takich jak jaskra na przykład, czy zwyrodnienie plamki żółtej, czy cukrzyca, która w sposób taki bardzo utajony, często nie zdają sobie ludzie sprawy z tego, że chorują na cukrzycę i często daje pierwsze objawy właśnie w narządzie wzroku. Więc bardzo się cieszę, że jest taka duża zgłaszalność.
Dodajmy, Bodzanów był jednym z czterech miast na Mazowszu, gdzie zrealizowano pilotażowy program. Docelowo ma być on organizowany w całym województwie.